Cześć, witajcie w trzecim odcinku serii Paczuchowy Vlog, czyli serii, w której no otwieramy sobie paczuchy. Dzisiaj mamy tylko dwie paczki, ale za to jakie? Ta pierwsza jest dosyć mała, aczkolwiek ta druga, no jest ona naprawdę konkretnych rozmiarów. Aż nie mieści mi się w kadrze, no popatrzcie. Nie widzicie jej góry, no i przepraszam, że tutaj widzicie po bokach te rzeczy, których widzieć nie powinniście, ale no inaczej po prostu nie mogłem tego zrobić. Dobra, otwórzmy sobie te paczuchy. Zacznijmy sobie od tej mniejszej paczki. Ci, którzy oglądają mnie od dłuższego czasu, na pewno znają moje rewelacyjne umiejętności w temacie otwierania paczek. Aczkolwiek mam nadzieję, że może tym razem akurat w miarę szybko mi to pójdzie. Powiem wam, że nawet nie poszło mi z tym otwieraniem tak źle, ale jednak cięcie musiałem zrobić. Ale dobra, zobaczmy już, co tutaj mamy w środku. Mamy tutaj zestaw Lego Star Wars Mandalorian Battle Pack. No tak, bardzo chciałem mieć ten zestaw właśnie ze względu na te minifigurki Mandalorianinów. Konstrukcja też z tego co widzę daje radę, no ten śmigacz fajnie wygląda. Te tutaj kilka skałek, taki jakby fort, no też się całkiem ładnie prezentuje. No ale głównie tutaj minifigurki robią robotę, jak to w Battle Packach zazwyczaj bywa. No tak więc spodziewajcie się w najbliższym czasie recenzji tego setu. I mamy tutaj jeszcze najnowszy katalog. No i to wszystko, co znajduje się w tej paczce. Przejdźmy do tego, co zapewne interesuje Was bardziej, czyli tej większej paczuchy. No jest ona naprawdę słusznych rozmiarów. No niestety, ale nie mam tutaj jak jej po prostu w kadrze umieścić, żeby była cała widoczna, więc musi to wyglądać tak. Tak więc przejdźmy do otwierania. Naprawdę ciężko się tym kartonem tutaj manipuluje, szczególnie że jest on no, większy niż mój stół, moje biurko, na którym nagrywam. Ale dobra, udało nam się go otworzyć. W takim razie przekonajmy się, co jest w środku. W środku znajdziemy worki z powietrzem. No, mogą się przydać. Jakby kiedyś tlenu nie było. Jeszcze więcej worków z powietrzem. W ogóle zapomniałem wspomnieć, ale jest to paczka z Lego Shopa. Ale przejdźmy do właściwej zawartości. A nie, poczekajcie. Mamy jeszcze trochę worków z powietrzem. <laughs> Musiałem sobie ten karton położyć na ziemi, bo po prostu nie mogłem nim w ten sposób operować. Ale dobrze. Teraz zobaczmy, co tak naprawdę w nim się znajdowało.
Tu, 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 tu. Tak jest. Zestaw na chiński Nowy Rok. Mamy tutaj taką oto świątynię oraz kilka takich sklepików. No i również ciekawe minifigurki. No przepiękny, prześwietny zestaw. W ogóle samo pudełko się pięknie prezentuje. Patrzcie na te tutaj wszystkie grafiki. No fajnie, fajnie to wygląda. Jeszcze tył wam pokażę. Tak się on prezentuje. No przepiękny, prześwietny set. Popatrzcie tylko, jak ta świątynia pięknie wygląda. Zresztą te stoiska także się świetnie prezentują. No po prostu przepiękny, prześwietny, przerewelacyjny zestaw. I mówię to jeszcze przed recenzją. Podejrzewam, że jak go zrecenzuję, to będę nim po prostu oczarowany. Tak więc mam nadzieję, że jak najszybciej mi się uda to zrobić. W paczce znajdowało się jeszcze to. Zapewne zastanawiacie się, co to jest. No więc jest to gratis dodawany do zakupów na Lego Shopie. I mamy tutaj przypinkę. Przypinkę, jeśli dobrze kojarzę, Międzynarodową Stacją Kosmiczną. Tak więc otwórzmy ją sobie. Mamy tutaj Międzynarodową Stację Kosmiczną, mamy logo Lego. No fajnie, ładnie to wygląda. To jest chyba taka jakby naklejka. Całkiem fajne, chociaż no, mieliśmy już mnóstwo dużo lepszych gratisów na Lego Shopie, aczkolwiek no takim czymś za darmo jak najbardziej nie pogardzę. W takim razie podsumujmy sobie ten paczuchowy vlog, ten haul. No myślę, że jak najbardziej haulem to można nazwać. Tak więc no tylko dwa zestawy, ale za to jakie fajne, no szczególnie ten jarmark noworoczny, no to jest coś absolutnie pięknego. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę go recenzował. Tak więc bardzo, bardzo udane zakupy. W ogóle zapomniałem o tym wspomnieć, ale ten odcinek, ten haul jest poniekąd specjalem z okazji urodzin kanału, które były w grudniu. No jakoś tak nie miałem czasu, ani specjalnej ochoty, żeby coś sobie kupować. No wiecie, był grudzień, były święta, no to tak trochę bez sensu sobie coś wtedy kupować, no bo przecież są prezenty, a potem jakoś tak nie miałem czasu, trochę nie miałem ochoty, no i w końcu teraz się zmobilizowałem, no i zakupiłem takie oto dwa prześwietne seciki. Właściwie to zdobyłem już wszystkie nowości na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego roku, które chciałem mieć. Tak jest, te dwa zestawy właśnie pozostawały na mojej liście must have'ów. W ogóle w tym roku jakoś tak mało miałem must have'ów, jeżeli chodzi o nowości. Poza tym był tylko ten market z Ninjago, no i jeszcze kapsuła gracza z Ninjago, którą recenzowałem. No i jeszcze te dwa seciki, tak więc wszystko już zdobyłem. No i co, teraz oszczędzam na nowości, które wyjdą w drugiej połowie roku. Tak więc nie mogę się już doczekać, aż te zestawy sobie zrecenzuję. Mam nadzieję, że wy również. Tak więc trzymajcie się. Cześć!